Witam w Retro Gaming kropka p l. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Prince of Persia Dusza Wojownika z dwa tysiące czwartego roku. Ubisoft po sukcesie Piasków Czasu postanowił kontynuować serię i rok później doczekaliśmy się drugiej części. Fabuła. Druga część Prince'a ma miejsce siedem lat po Piaskach Czasu. Za dużo nie dowiadujemy się, co działo się z księciem przez te siedem lat. Ale wiemy jedno, uciekał przed strażnikiem czasu Dahaką, który pojawił się po zabawach z czasem, który książę zafundował w poprzedniej części. Zmienił przez to swoje przeznaczenie, bo książę miał umrzeć, nieraz cofając czas. Dahaka chce przywrócić porządek, ścigając księcia i próbując go zabić. W czasie podróży statkiem na Wyspę Czasu, gdzie książę miał znaleźć rozwiązanie na problem z Dahaką, jego statek został zaatakowany przez dupiastą Shakti, która wraz z swoją nieumarłą armią simpów ścigała księcia. Dochodzi do walki z simpami Shakti, a potem z nią. Po walce książę budzi się na Wyspie Czasu. Cel został księcia osiągnięty, ale na wyspę także trafiła Shakti ze swoimi simpami. Przemierzamy przez ogromny zamek czasu, dopadamy Shakti, która się siłuje z inną kobietą, to Kajlina, cycata piękność w czerwonym stroju. Książę jako rasowy simp idzie ratować Kajlinę i wtedy walczymy drugi raz z Shakti. Po pojedynku Shakti coś mówi na temat księcia, że popełnia błąd, który zresztą będzie go wiele kosztować. I tak prezentuje się początek fabuły. Moim zdaniem fabuła jest znacznie lepsza niż to było w poprzednicy. Historia jest ciekawsza, a nie zapchaj dziura, jaką były Piaski Czasu. Walka. Walka została znacznie ulepszona niż to było w pierwszej części. Dostajemy masę nowych ruchów do likwidacji przeciwników. Jeden z nowych ruchów to przerzucenie przeciwnika nad głowę, inne odbijanie się od przeciwnika, żeby trafić innego, kradzież broni przeciwnika w czasie walki, rzucanie bronią i mnóstwo specjalnych mocy, które pomogą nam w anihilacji przeciwników. Mamy od groma nowych przeciwników, trzeba dostosowywać styl walki do przeciwnika, bardziej niż to było w poprzednicy. Walki są bardziej wymagające, mimo że przeciwnicy nie są nieśmiertelni, jak to było w pierwszej części. I także zauważyłem, że książę nie zawsze reagował na to, co wduszałem. Zamiast przeskoczyć przeciwnika i go uderzyć, często się od niego odbijał, wykonując inne kombo. Bywa to uciążliwe, kiedy jedynie tym stylem możesz pokonać przeciwnika. Poprzedniczka była bardziej responsywna. Tak jakby gra czasami miała za dużo ruchów walki i przez to gubiła się w tym, co naduszamy. Nowa rzecz, mini-bossowie.
i walki z bossami. Już pierwszy pojedynek z bossem na statku potrafi sprawiać duże kłopoty. Grafika. I tu mamy minimalne ulepszenie grafiki, ale na dwa tysiące czwarty rok otoczenie już nie jest bajkowe. Zmienił się klimat na bardziej mroczny, co też daje poważniejszą atmosferę niż bajkową. Otoczenie na dwa tysiące czwarty prezentuje się średnio. Modele postaci już wyglądają słabo, bo od dwa tysiące trzeciego roku do dwa tysiące czwartego roku grafika zrobiła ogromny postęp, zwłaszcza przez takie gry jak Far Cry, Half-Life dwa i Doom trzy. A silnik Jade Engine, mimo że lekko usprawniony, znacznie odstawał od innych gier. Jedynie jak mówię, otoczenie prezentuje się średnio, więc nie raziło mnie to oczy. Ale modele postaci, będąc czternastolatkiem, już kuły mnie w oczy. Cofanie czasu. Mechanika cofania czasu nic się nie zmieniła. Nadal możemy cofać czas w niebezpiecznych momentach dla księcia, ale Ubisoft dodał jeden element, którego nie było w Piaskach Czasu. Możemy cofać się w czasie do przeszłości. Wtedy zamek zmienia swój wygląd na znacznie młodszy i potem możemy znowu wrócić do czasu teraźniejszego, w którym zamek jest już bardziej zniszczony i czas odcisnął na nim swoje piętno. Przy tym zmieniając lokalizację niektórych pułapek i zagadek. W innym czasie one działają, a w innym nie, co daje element swobody i nieliniowości. Akrobacje. To chyba jedyny element, co nie zrobił znacznego progresu. Ogólnie książę potrafi wykonywać wszystko, co było w poprzedniej części. I dodano jedynie kilka elementów, jak huśtanie się na linie, żeby przeskoczyć przepaść lub ostrza. Zagadki i pułapki. Twórcy postanowili, że im czegoś więcej, tym lepiej. I tak jest w Duszy Wojownika. Pułapek jest znacznie więcej niż to było w Sands of Time, co znacznie potrafi utrudnić przejście ich i trzeba więcej pogłówkować niż w jedynce. Zagadek też jest znacznie więcej i są bardziej logicznie stworzone niż ta przeklęta sala drzwi w Piaskach Czasu. Kamera. Już nie nasza Nemezis, jak to było poprzednio. Teraz jest jedynie uciążliwa niż wnerwiająca. Możemy nią nawet sterować, kiedy kamera zmienia widok, ale też nieraz będziemy się siłować z kamerą, żeby przejść na normalny widok. Widać, że pewne rzeczy się nie zmieniają w Ubisoftie. Dahaka. Motherfucker? Ten milusiński, ogromny, napakowany potwór będzie nam umilał czas, kiedy będziemy myśleli, że jest spokój. Wtedy on się pojawia, żeby nas gonić i przytulić swoimi czarnymi tentaklami. Ubisoft widać, że ma fanów w hentajcach i postanowi męczyć nas pojawiającym się Dahaką znikąd. Ale na poważnie. Ciekawy pomysł goniącego głównego antagonisty, który uprzykrza nam przygodę. Niestety, jako główny antagonista jest małomówny i nie ma charakteru. Jedyny plus to, że nas ściga, bo to trochę dla nas mały challenge, bo kiedy popełnimy błąd, uciekając przed Dahaką, kończy się to zgonem. I cofanie czasu nie pomaga, kiedy pochłania nas swoimi tentaklami.
I wciąga do siebie. Okropna śmierć. Więc kiedy zobaczycie tego Strażnika Czasu, radzę wam Dusza Wojownika podzieliła fandom na zwolenników Piasków Czasu i przeciwników drugiej części.
Pierdala.
W moim mniemaniu Dusza Wojownika to znacznie usprawniona wersja pierwszej części, a pokazanie zmieniającego się księcia z żartownisia na zgorzkniałego wojownika to dobry pomysł. I nie dziwi mnie ta zmiana osobowości księcia, kiedy od siedmiu lat z każdym dniem musi walczyć o swoje życie. Ludzie powinni zrozumieć, że odpowiedź na zmianę osobowości księcia mają w fabule. Jedynie druga część gorzej stoi z responsywnością na dane ruchy w czasie walki, co ogrywając w pierwszej części nie miałem z tym problemów. A teraz ogrywając dwójkę, naprawdę potrafiło mnie to rozgniewać, dlatego nie ukończyłem gry. Nawet wtedy chciałem zrezygnować z grania w nią i z tej recenzji i dodać do kategorii gier, które mi się nie podobają. Ale sobie przypomniałem, że kiedyś w nią dobrze mi się grało. Odbiegłem od tego pomysłu, co trochę mnie zdziwiło, że moja reakcja na tą część była bardziej negatywna niż kiedyś. Ale widać, standardy grania zmieniają się z wiekiem i dlatego to było na tyle z recenzji. I do zobaczenia i do usłyszenia.